Dołącz do nas, przyjdź na stadion, razem możemy więcej.
Cześć, z tej strony Karolina Antczak, kanał HTV. Jest ze mną trener Hutnika Kraków, pan Bartłomiej Bobla. Dzień dobry, trenerze.
Witam serdecznie.
Nareszcie za kilka dni rusza runda wiosenna, za drużyną okres przygotowawczy, 7 rozegranych meczów kontrolnych. Czy mógłby pan powiedzieć coś na temat tego, jak drużyna przepracowała ten okres, czy założenia, które pan sobie postawił przed sztabem i drużyną, zostały zrealizowane?
Co do okresu przygotowawczego myślę, że zrealizowaliśmy w pełni. Jestem mocno zadowolony. Przed każdym meczem kontrolnym mieliśmy jakieś założenia i staraliśmy się je realizować. W większości w tych meczach kontrolnych te założenia były wypełniane przez moich zawodników. Zawsze znalazły się jakieś mankamenty, nad którymi pracowaliśmy i chcieliśmy to podczas następnych mikrocykli utrwalaliśmy to, doskonaliliśmy. No i sam sobie ostatni mecz kontrolny z Koroną 2 Kielce wygrany, co cieszy, że bez kontuzji i na pewno, że na naturalnej nawierzchni.
Okej, ten ostatni sparring pana decyzją sztabu był zamknięty dla kibiców i mediów. Czy to miało związek właśnie z tą ostatnią fazą przygotowań do rundy wiosennej?
No myślę, że jak patrzymy na rozgrywane mecze, to gdzieś każdy z tych zespołów, każdy z trenerów czy klub podejmował takie, a nie inne decyzje. Wiadomo, każdy chce wystartować jak najlepiej tym pierwszym spotkaniem i myśmy też tak zdecydowali. Uważam, gdzieś tam bronimy się tą decyzją i parę rzeczy chcieliśmy, że tak powiem, powielać to, co chcemy zagrać w tej rundzie. Natomiast no, na pewno będą jeszcze też zmiany. Nie do końca byliśmy z momentów tego sparingu też zadowoleni i na pewno jeszcze gdzieś tam będziemy to utrwalać i będziemy szukać jakichś jeszcze zmian.
Dziękuję. Chciałam zapytać jeszcze o coś, co na pewno interesuje kibiców, czyli o to, jak prezentował się nowy nabytek Hutnika Mostafa Hamed przed tym, jak przydarzyła mu się kontuzja.
Zaprezentował się, to tak, to znaczy trenował z nami 2 dni, zagrał 45 minut z jednym meczu kontrolnych i zaprezentował się przyzwoicie, natomiast no, przydarzyła mu się kontuzja i tak naprawdę jest na dzień dzisiejszy wyłączony. Myślę, że w tej rundzie już z nami nie zagra.
Dodatkowo chciałabym zapytać również o to, czy fakt zawiązania spółki z Cognor Holding i te wszystkie informacje medialne, które pojawiają się właśnie w środowisku, mają jakiś wpływ na szatnię, atmosferę panującą, czy to nie miało jakiegoś większego wpływu?
Na pewno same czytanie, same media opisują i tak dalej, gdzieś to tam siedzi w głowach. Ja myślę, że no, decyzje bardzo dobre i na pewno gdzieś tam nas motywują, bo ten klub chce się rozwijać, chce iść do przodu. Natomiast tak naprawdę my o tym tak zbytnio nie myślimy, bo chcemy się koncentrować na meczach i cel mamy jasno określony, utrzymać się i to jest dla nas najważniejsze.
I na sam koniec, jaki jest plan drużyny na te ostatnie dni przed sobotnim meczem z GKS-em Jastrzębie?
No jest to na pewno bezpośrednio takie przygotowanie już startowe i plan jest taki, że chcemy jak najwięcej skorzystać z naturalnej murawy, natomiast no, w niektórych momentach jest to utrudnione, ale robimy wszystko ku temu, żeby maksymalnie się przygotować do tego spotkania i myślę, że to zrealizujemy i zainkasujemy 3 punkty.
Dziękuję bardzo za rozmowę i co pozostało mi życzyć, to życzę powodzenia w całej rundzie wiosennej i w nadchodzącym sobotnim meczu. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękuję, że byliście z nami i zapraszam do kolejnych materiałów.